Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Mateusz, a...
Jezu. No ja, ja nie, ja nie jestem jak coś ten, y, Mateusz, ja jestem Michał, cześć.
Co, że brzydko? Cześć Michał, czekaj, bo jak to się wyłączało F pięć? O.
F pięć, no.
A no, dobra, teraz widać.
A, powrót. Powrót po latach. Dobra.
Tak, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
No dobra, spoko. Sorry, gościu.
Jestem y, Mateuszek, a to Flotarek, gramy w PIXELMONY.
Uhu! Ma, ma, nie wiem, Matiego wzięło na pixelmony nagle.
Tak. Wziął mnie na PIXELMONY, zaraziłem tym Flothara, no i razem sobie gramy.
No i mnie... A psik!
A psik, <laughs> he, dobre.
To czaisz, że zarażony.
Dobre, nice, nice, nice.
Nice.
Za zarażony, dobre. I jest szansa, że też za za nagramy i pogramy sobie w jakieś inne yy, minecraftowe rzeczy, tak?
Y, tak. Tak, tak, tak. To chyba nawet po tym będziemy, tak?
Uuu, to nawet nie wiedziałem, maśniutko, dobra.
A wi? No to wi.
Ale niespodziankę mi sprawiłeś.
Dobra, idziemy do wioski. Jezu. Powiem, mi się fajnie z Matim gra w Minecrafta, ale Mati, powiem wam tak, ja go zmuszałem, żebyśmy nagrali Pro versus Noob przez milia, milion lat i Mati mówił nie, nie, nie. I Mati teraz mówi, ej, wróćmy do Pro versus Noob, a ja teraz mówię nie, nie, nie.
No właśnie, to jest dla mnie szalone.
No to też, też, te, <laughs> nieważne. <laughs> Nieważne, ale fajnie jest po prostu.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Fajnie jest. Walczę sobie z P J-em.
Ej, ja, ja idę do wioski, bo tam jest pierwszy gym.
No ale co ty, srym, jak ty nawet walczyć jeszcze nie potrafisz.
O. Gościu, wystarczająco bym mógł walczyć, żeby ci wpieprzyć. <laughs> Ale...
Bijesz tego Caterpie?
Tak, to jest mój Caterpie, ja go właśnie łapię.
Weź.
To...
A, no i też zasada jest taka u nas, że zawsze sobie bierzemy... Ej, tutaj jest wioska w ogóle.
No, to, no właśnie o tym mówiłem, że jest wioska, ty... Oh, ale bym cię złapał i bym ci Caterpiego przytulił.
No, mam nadzieję, żebyś to zrobił. No i y, my sobie na start wzięliśmy stack Pokeboli.
Tak, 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 tak. Plus ze skrzynki tam na przykład ja mam więcej tych pokeboli, ja mam chyba z dwa staki.
Tak, Flothar oszukał trochę, niestety.
Nie, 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 nie oszukiwałem, tylko po prostu byłem szybszy.
Wziął jakieś tam Great Ball. Ja zdążyłem mu zachachmęcić yy, Ultra Balla.
Ultra bola masz przecież. <laughs> No i jest e, zwiększony troszeczkę, żebyśmy po prostu e, nie ekspili Pokemonów, e, no tak długo.
Więc fajnie. Tak.
Chociaż i tak jest długo. Także to jest, wiecie, na jedno wejście.
Nie no, exp jest razy dwa jakoś mniej więcej, więc myślę, że będzie fajnie.
No, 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 no. No, żeby, bo ja pamiętam, jak właśnie grałem w te PIXELMONY, to później było tak, że na przykład w jeden e, odcinek wbijałem jeden poziom Pokemona, na przykład z pięćdziesiątego na pięćdziesiąty pierwszy.
No, to tak, tak, tak.
No, to było takie średnie. I mamy fajne tego, e, shaders paki.
Właśnie. Shade, shadery są spoko, jeszcze nie powiedziałeś, jakiego masz startera.
E, to to Dajla.
To to Dajla.
E, zawalczmy, co ty na to?
Nie, który masz poziom?
E, szósty.
A masz wodny atak?
A ty? Nie, nie mam coś ty. No co, co to jest, co to jest, że masz wodny atak?
No to mogę walczyć.
Jaki śmieć najgorszy.
No bo ja mam ognistego!
No. Dobra, ale czekaj, Pokeheal sobie kliknę. Albo chodź, nie.
No, ja byłem, ja byłem w Pokecentrum.
No właśnie dlatego idę. I tak, taka muzyczka zawsze była. Tu, tu, tu. Nie, jaka była muzyczka w Pokémon?
A tutaj nie ma muzyczki.
No wiem.
Ty, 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 kojarzy mi się, że to z jakiegoś filmu, wiesz, a nie z Pokemonów.
No weź. Wczoraj sobie pobrałem emulator N D S a na telefon i grałem w Pokémon White dwa.
Aha. O! A tu ja ci mogę dać trzy D S a, jak chcesz.
Ta.
<laughs> Tylko musisz, musisz podejść, dobra.
A już oszukał mnie kurwa z levelem śmieć.
No przecież ty też masz siódmy, o co ci chodzi?
Ale nie pytałeś się o mój... Dobra kurwa, nie. Kończymy tę walkę. Kończymy.
Ale ci nasrałem na łeb!
Kończymy. Kurwa, nie dość, że mnie oszukałeś z levelem, to jeszcze mnie oszukałeś z, z tym, z atakiem.
Dobrze ci tak. Boże, jaka beka z typa. Ej, tak szczerze nie, wiedzia- nie wiedziałem, że mam taki, taki atak.
Ja pierdolę. Jesteśmy, był mały problem na serwerze, ale już, już jest wszystko gituwa.
Tak. Ej, to jest Jon Snow. Pogadaj sobie z nim. Na, naprawdę on ma Jon Snow.
<laughs> Bez kitu.
No.
Jon Snow.
Dear R. Zastanawiam się, czy jest więcej takich Joss. E, fajnie by było się przespać, wiesz, bo w nocy będzie dość ciemno i nieprzyjemnie.
A tam boisz się?
Znaczy, boję się, że... <gasps> Co to jest?
Co? Co? Gdzie jesteś?
Ej, znalazłem magnes i diamenty. W kuźni.
Jezus Maria.
Myślałem, że ty w kuźni byłeś już. Ale jednak ciebie nie było.
Nie.
I, i czekaj, chodź może pójdziemy gdzieś w jakieś miejsce, gdzie zbudujemy dom. Bo będziemy mieli dom, czy w ogóle...
O mój Boże, będziemy mieli dom?
No, no chyba, no chyba, że ty chcesz cały czas po prostu tak nie wracać nigdzie. Bo musimy zrobić farmę pokeboli na przykład.
O mój Boże, już nudy.
No, <laughs> ja rozumiem, ty byś chciał sobie połapać pokemony, ale żeby łapać pokemony, musisz mieć pokebole. Nie, nie wiem, czy wiesz.
Kurde, Hopip, walcz ze mną.
Jest ale ciemno. Chodź i pójdziemy do od tych tuneli jak najdalej, bo takie lagi są. Ja mam, wiesz ile F P S-ów? dwadzieścia.
Ja też nie mam za dużo.
No. Dobra, te tunele są fajne, ale zlagowane dość mocno. Niestety.
Jaki ogromny ratata.
Ja właśnie, bo to też w konfigu zwiększyłem, żeby były dwa razy większe Pokemony. Bo na przykład Oniksy takie to są maluszki takie. I nie chciałem, żeby były małe. Więc ja troszkę po- powiększyłem.
Rozumiem.
Dobra, ja sobie chyba zrobię Sentreta.
Może to jest mądre.
Albo i nie.
A ty będziesz łapał kogoś już?
Właśnie nie wiem, kurde, chciałbym, na przykład Onixa chciałbym. Ja w ogóle jestem, wiadomo, pierwsza generacja najlepsza.
Jezu, Flothar to jest taki lamus, nudziarz. On łapie tylko pierwszą generację, ten bekę mam z niego.
E... Nie, no ale ej, to to jest z drugiej generacji. Ej, Ekans, może go złapię? <laughs> Nie, no nie będę łapał tego. Tych Pokemonów, których, które mi się nie podobają.
Mogę cię wrzucić do lawy?
Nie. No ty możesz mnie wrzucić, ale nie wrzucaj mnie. Bo mnie przesunąłeś troszkę.
No, znaczy tak, tak, tak.
<laughs>
Ty bez kitu jakieś większe te poksy.
No, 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 no. no. Bo ja...
Ej, to wiesz co, lagi są tylko przez to, że są dwa te tunele.
Mm. Tak. I one są blisko, bardzo blisko siebie.
Bo ja... Tak, ja miałem kiedyś tunel na streamach, nie raz nawet. I powiem ci, że nigdy nie miałem lagów.
Mhm. I wszystko było okej. No, to może po prostu... Nie wiem, kiedy, kiedyś trzeba będzie...
Albo to te shadery jebane, co żeś dał.
<laughs> Mówisz, że takie <laughs> słabe shaderki?
Tak, daję słabe shaderki i teraz tak jest.
A w ogóle za chwilę robimy rewanż walki, nie? Nie wiem, czy wiesz.
Nie wiem, jaki to ma sens.
Który... No taki, że wygram. I...
No to właśnie.
No tak, no to to jest sens.
No to nie fajnie się bawisz ze mną.
No wiesz co, dla mnie będzie to bardzo fajne. <gasps> Co to jest? Ej, taka ryba pirania, jak ona się nazywa?
Kar- karwania.
Karawania? A, kar karawania. <laughs> Karawania. Taki...
Karawania.
Taki karawan Pokémon. Kurde, nie, nie ma fajnych Pokémonów.
Ja fajnego spotkałem.
Jakiego?
Z piątej albo szóstej generacji kamiennego.
Weź jakiegoś Machopa mi daj.
Kamiennego takiego.
E, a jak się nazywa?
Ra- Ragenrolla? Jakoś tak.
Raggenroll. Nie, no to Raggenroll jest syfem totalnym. <laughs> Pozdrawiam.
O Jezu, nie bądź taki niemiły dla niej.
No ale słuchaj, to Onix jest lepszym Pokemonem <laughs> kamiennym, bo jest z pierwszej generacji, tej najlepszej.
Onix to śmieć.
O, no a Onixa możesz obrażać, tak? Oni...
<laughs> Przepraszam, poniosło mnie. Ej, powiedz mi, ty używasz Pokeheala?
No, no właśnie. Ehm, no używam.
Okej.
Ale właśnie ja bym głosował za wyrzuceniem tego.
Za wyrzuceniem czego?
Pokeheala. Bo Pokeheal jest nie, nie fajną komendą.
No jest taką cheaterską komendą.
No, no właśnie, tylko że żeby to zrobić, musimy mieć peceta, a Mati nawet nie chce budować domu, więc rozumiecie. Gdzie jest ten to?
Wszystko na mnie.
No tak, bo ja bym, ja bym zbudował piękny dom, z którego, z którego byśmy w ogóle nie korzystali.
Ja to ekspię se.
A który już masz poziom?
Zaraz ci powiem po walce.
Ja mam y, dwunasty.
Też mam dwunasty.
Ja mam trzynasty, sorry, bo już wbiłem właśnie.
Też mam właśnie trzynasty.
O, ewolucja. Zarąbiście. <laughs> Szybko poszło. Ten ex przyspieszony to od razu lepiej jest.
Dobra. Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę.
E, I poszedłem... Poszedłem jakby z dala od tych portali.
I nie masz już lagów?
E, no, teraz już, już tu jest spoko. Jak chcesz, możesz się tepnąć do mnie.
Uuu.
Wydaje mi się, że...
Czekaj, bo walczę z Pokemonem, którego chcę złapać.
Ratatą?
No. Masz mnie.
<laughs> Masz mnie. O, tu jest ten Mossy Stone. W ogóle las się pali, taka ciekawostka.
W ogóle to będzie chyba mocne na niego. O, tak.
Albo Zubata bym se złapał może. Hmm. Spinarak. Kojarzysz Spinaraka, czy nie kojarzysz?
Spinarak, no, pamiętam, pamiętam.
Ja go jeszcze kojarzę z bajki, na przykład.
On... Ja go pamiętam, bo grałem w te. Yy... Pokémon Gold na Game Boyu.
Let's go? A, Gold. Ojeju, ale nie, nie, mi się nie podobały te Pokemony, bo one były takie, w tym sensie takie czarno-białe, ale jednak nie były czarno-białe, tylko taki inny kolor miały, na przykład żółty.
Nie.
To były te?
Nie, nie, nie.
Nie, to ja wiem, te Gold to...
Pokémon Yellow ty mówisz, Pokémon te pierwsze takie, co były Fire Red i tak dalej, to one były zjebane.
No na przykład... Tak, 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 tak. A, i Gold to ja pamiętam.
Gold to była druga generacja z Totodilem.
No tak, ale one też paskudnie wyglądały.
Dobra, jak to było? T P Flothar?
No, T P Flothar. Po prostu. O, i znalazłem Pokecenter. Patrz.
O, siema.
No i tutaj leczymy Pokemony, siema. I nie ma lagów. Tutaj się osiedlamy. To jest...
A ty jesteś, jesteśmy w nowej wiosce?
Nie, to nie jest nowa wioska, to się po prostu wygenerowało losowo. Wiesz?
A, okej.
No, to jest, to jest takie losowe miejsce.
Dobra, może we... Dobra, idziemy... Idziemy, idziemy w kimę.
Ja bym łóżko zrobił. No, ale jak pójdziemy w kimę, skoro nie mamy łóżek?
Wink, wink.
A!
O,
Ale jak dobrze.
jak dobrze.
Piękny poranek w pokemonowym świecie.
Dobra, wyspałem. Ej, tam jest jakiś frajer co do walki?
Mm, trener chodzi... To on ma imię, wiesz? A nie frajer do walki.
Nie no, nie ma imienia chyba.
Ej, słuchaj, możemy zrobić tak, że zawalczymy z pięć walk i dasz mi ewoluować mojego Pokemona?
Uuu.
Co ty na to?
Słucham?
No, patrz, bo będę dostawał za ciebie dużo expa, a że ty masz ognistego Pokemona, więc będziesz ze mną przegrywał, więc ja szybko sobie ewoluuję Pokemona, co ty na to?
E, ale ja mam drugiego Pokemona.
Mm, mm, mm. A, masz dwa Pokemony?
Mam dwa Pokemony.
A co, co, co złapałeś? Czemu się nie chwaliłeś?
No, no właśnie, bo ty, ty jesteś taki frajer pompka, to się z tobą nie rozmawiam nawet.
No, a, dobra, okej, zapamiętam.
A wiesz, że też jest coś takiego?
Zapamiętam. Mhm.
A czekaj, o Jezu, jaki słaby ten Pokemon mój drugi.
A jaki? Jakiego masz Pokemona?
Drifluna.
Jezus, to jest takie gówno ten Pokemon. Na śmietnik się tylko nadaje.
Czemu?
To jest duch, nie?
A ty nawet nie wiesz pewnie, jak on wygląda.
No to jest ten balon taki latający.
No tak.
No, no to mówię gówno. Pozdro.
Weź nie bądź taki niemiły.
To to jest, to jest Firo. Dobra, Firo C.
No Jezu, Firo! Ja pierdolę, to jest dopiero Pokémon, który się nadaje na śmietnisko.
No, obok ciebie, pozdro.
Ty, Flothar, successfully healed Pokémon?
To błąd jest, bo ta wersja, którą pobrałeś, to czasami ma błędy.
A, rozumiem. Dobra, to co, klepiemy się?
A nie, to gościu, ty sfarmiej sobie Pokemona szybciutko i myślisz, że jesteś kozak?
Powiem więcej, ja mam ewolucję.
A, już ewolucję masz?
Tak.
O kurde.
Electrike, Hoot Hoot.
Proszę. Proszę. Aj.
Dobra, muszę zamieniać, bo ten Drifloon...
Mam Abrę prawie, wiesz?
Abre, wow! To jest szok, ona zawsze ucieka przede mną.
Właśnie nie, w tym sensie, że rzuciłem... A, nieważne. <laughs> Abra uciekła.
Rzuciłeś Pokebolem i uciekła.
No właśnie uciekła. Po, po co to mówiłeś? Przez to tylko uciekła.
A ciekawe, czy ona też działa tak jak w Pokémon Pikachu. Jak patrzyłeś na Abrę...
Kurde. No.
Nie, jak patrzyłeś na Abrę, mm, tak na twarz jej patrzyłeś.
Mhm.
To wtedy uciekała.
A, a tak to mogłeś na nią spojrzeć?
Pokémon Pikachu. Yy, znaczy, w sensie jak Abra też się na ciebie patrzyła.
A, to, a po co miałaby Abra na ciebie patrzeć?
No bo w Pokémon Pikachu Pokémony są na zewnątrz.
Mhm. No wiem, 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 wiem. Aha, dobra. W tym sensie.
No.
Rozumiem. Ja szukam jakiegoś... Kurde, miałem Firo... O, Ciebie, kolego, nie miałem. Przecież łapanie normalnych Pokemonów jest...
No Ponyta tutaj jest.
Ponita? Daj mi Ponitę. Gdzie masz Ponitę?
A chcesz Ponytę? To nie będę jej zabijał.
No, to ja bym chciał sobie złapać Ponitę.
No to chodź, jest obok mnie.
Ja chcę złapać wszystkie Pokemony z pierwszej generacji.
Eee...
<laughs> Przecież nie wiem, jak złapać Charmandera i Squirtla, bo z tego co pamiętam, one mia- mają naprawdę mały e, resp. W tym sensie, wiesz, rzadko.
No ale jakaś tam szansa może jest.
Dobra. Kurde, no Abra!
Ty, ten atak nawet bije.
Ale mnie ta Abra irytuje, już drugiego Pokebola na nią zmarnowałem, czaisz? <gasps> O, mój ulubiony Pokemon.
Co? Jaki? O kurwa, T P Flothar kliknąłem.
Dobra, oszuście. Szybko, szybko, szybko.
Najmocniej przepraszam, chciałem Pokeheal, a komendę miałem inną. Jezu, Bellsprouta łapy, trzymajcie mnie.
<laughs> Bellsprout to jest totalny kozak.
Nie no, szczerze lubię Bellsprouta.
No ja też lubię Victreebela zwłaszcza.
No, Victreebel jest fajny.
No, to jest koks Pokémon.
Zawsze się go bałem, jak oglądałem pierwsze Pokemony, że zjadał tą Jessie czy tam Jamesa.
Tak, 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 tak. No, Jamesa zawsze zjadał.
No, a ja taki, o cholera, co on robi?
<laughs> Ale ten Pokémon.
Victreebel, zostaw go.
Zostaw, proszę.
Nie zabijaj go.
Nie zjadaj ludzi. A i właśnie...
Oła, spadłem.
Ty. Kurde, umarłem. Zapomniałem w ogóle, że muszę rzucić Pokebola. Dobra, jeszcze raz.
Ladyba!
Ale czekaj, co to był za Pokémon? Ej, czaj, że nie mogę złapać Bellsprouta?
Taka...
Bo mi zniknął? Dobra, jednak jest.
Ladyba!
Dobra, złapałem sobie Bellsprouta na siedemnastym poziomie, a ty jak tam?
Ja mam Driflona na siedemnastym.
Mm, osiemnastym. Źle przeczytałem.
Rozumiem, już zaczynamy oszukiwanie, tak jak to masz w zwyczaju.
O, nie, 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 nie. Ty, Shiny? Albo nie?
Tak, już, już ci wierzę.
Nie, bo jest taki, o, Starly. Starly mi się pomylił z Pi- Pidove? Chyba tak się ten Pokémon nazywa. Po prostu wyglądał, jakby był Shiny. Ty, kolejny Bellsprout.
Jest beznadziejne ataki, ma ten Drifloon, masakra.
No, to jest... No, wiesz.
On będzie mocny, ale musi mieć ataki fajne.
Jak każdy Pokémon będzie mocny. Nie, nie ma chyba słabego Pokémona w grze. Po prostu. Są same, znaczy w tym sensie, że jeżeli będziesz miał odpowiednie ataki, to każdy Pokémon będzie mocny.
Kiedyś beznadziejne były, ultra beznadziejne były Pokemony yy, trujące. One nie miały żadnych ataków.
Trujące. No, ale...
Jeszcze za czasów, nie wiem, trzeciej generacji to i tak byłeś uselessem.
Ale to mogłeś dawać im T M-ami, nie? Czy tam H M-ami. Z tego co wiem. Więc to było o tyle spoko. Że zawsze mog...
W sensie?
No, wiesz, te dyski masz takie do nauki nowych czarów.
No tak, ale jeżeli chodzi mi bardziej o ataki yy,
No.
yy, toksyczne, no. Ich, ich takie rasowe.
Aha, dobra, dobra, dobra. <laughs> Rasowe ataki.
O, Arbok.
Ar... Jezu, złap mi Arboka i mi prześlij.
Co ty? On pewnie mi najebie.
No dalej, łap go. Przyda mi się Arbok.
Dobra, klepię się z nim.
Dobra, ja sobie... A już masz ewolucję?
O.
Już ewoluowałeś, nie? Tego, tego swojego. Co ty masz w ogóle za starter?
O. No ja mam tego, yy, z tej najnowszej generacji.
A, z tej. Z siódmej.
Kurde, chyba przegram. No z siódmej, z siódmej.
Mm. Ej, bo właśnie, widziałeś, że zapowiedzieli nowego Switcha?
Tak, widziałem.
Mm. Ja chcę kupić przecież Switcha. Do Pokemonów i do tego.
Ciarmok. To kupisz sobie tego lighta?
Właśnie nie.
Mhm.
<laughs> Chyba jednej, znaczy mają mi jeszcze zapowiedzieć jakiegoś mocniejszego Switcha. Także czekam, czekam.
Mocniejszego Switcha?
No, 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 no jakiś, wiesz, Switch Pro albo Switch X L, coś takiego. Więc czekam, czekam na zapowiedź tego.
To to nie słyszałem o czymś takim.
A, bo ja słyszałem.
Switch X L. Ciekawe. O, Taur lubisz Taurosa?
Znaczy nie, no wiesz. A no to złap mi Taurosa, proszę.
Weź ściągnij! Nic ci nie będę łapał i przesyłał.
Ech, dobra, okej. Też nic nie złapię już.
A co ty mi łapałeś?
Że... A, złapałem ci Onixa na przykład.
Weź, Onix to jest twój kochany. Ej, mam prośbę.
No.
Jezu, jak mi zajebał ten Tauros. Yy, bo ja na przykład, jak grałem w Pokémony, to miałem zasadę taką, że ja łapałem tylko facetów.
Mhm. Aha.
A niestety nie mam facetów tutaj. Mam same babki. Mogę zmienić płeć?
Mm. Ale to jakby, że pytasz się o pozwolenie, czy pytasz się, czy jest taka możliwość?
Nie, pytam się o pozwolenie.
E, nie.
Rozumiem, dzięki.
<laughs> Nie możesz.
Nie, to i tak nie, nie, nie chce mi się chyba, bo to trzeba na game modzie.
A to... <gasps> Weepinbell!
Ej, spotkałem tutaj takiego fajnego Pokemona, ale z nim przegram, nie będę się z nim bił.
Jakiego? Jaki?
Ewolucję takiego pieska. Takiego pieska z nowej generacji.
Mm, piesek z nowej generacji. Ale taki kudłaty piesek?
No, taki mop.
A, to nie lubię go. Nie, w ogóle nie lubię takich Pokemonów, które na przykład e, imitują ptaki. Bo tych ptaków masz mnóstwo co chwilę.
No bo to jest takie...
Takie e, zwykłe. Dlatego lubię na przykład właśnie te Oniksy, e, Scythery, <laughs> Magmary, wszystkie z pierwszej generacji.
Rzucił się na mnie.
Nie, nie no, jest dużo z innych generacji, które mi się podobają jak coś. Ja to tylko sobie tutaj żartuję. Na przykład Litleo jest zarobisty.
No ale w sensie... No tak, ja rozumiem. Chodzi mi o to, że jest tak jakby w każdych Pokemonach, że jest Pokemon robak, Pokemon jakieś gówno.
No. Tak, takie ptaki, no, no. Tak, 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 tak. No, na przykład nie podoba mi się Pokémon Lampa. Albo Pokémon...
A właśnie mi się podoba Pokemon Lampa.
A, ty jesteś bezguściem.
No jestem, niestety, bo się z tobą zadaję.
Ale... <laughs> Ola, ulala, ulala, ale poleciał sobie wariacik.
Ola, lula, lula. Dobra, ile masz Pokemonów?
E, trzy.
Trzy, a mo mogę się dowiedzieć jakie?
Mm, Onixa, Bellsprouta, no mam, złapałem.
Serio masz Onixa? Ciekawe kiedy kurwa go złapałeś i gdzie.
No, wpisałem sobie komendę, sobie zrespiłem. <laughs> No i Onix jest mój. A o co chodzi? <laughs> W czym problem? Nie, mam dwa Pokemony, mam Bellsprouta i tego, i Totodile.
No tak myślałem. A myślałem, że masz już Weepinbella może.
Nie, no właśnie z Weepinbellem walczę moim Bellsproutem i powiem ci, że ta walka będzie troszkę trwała jednak.
Rozumiem.
No, nawet bardzo długo będzie trwała.
Hmm.
Bo nic kompletnie się w tej walce nie dzieje. W tym sensie, ja go atakuję jakimś atakiem, on mnie atakuje, który nie ma na mnie efektu. A, widzę, że cheatujesz znowu. No nieźle.
No ty też się przecież healujesz do Pokehealu.
Nie, nie healuję. Co się, nie używałem tej komendy z dziesięć minut.
Dwie minuty.
Dobra, take all. Kurde, myślałem, że będę miał już ewolucję.
No dobra, to już też nie będę używał w takim razie, jeżeli ustalimy w ten sposób.
Spoko. Dobra. Mareep. Lubisz miała na przykład?
Nie.
Też nie lubię. Jest jakiś...
Nie lubię Pokemonów, co imitują koty.
O! To jest ten osiołek, którego na live widziałem u ciebie.
No, fajny jest osiołek.
No, zarąbisty.
Ma mocne ataki.
Tak? On jest jaki typ? Kurde.
Zie- ziemny.
Ej, przypierdzielił mi za połowę H P, czaisz? Jednym atakiem jakimś. Double kickiem.
No i bardzo dobrze sobie z tobą radzi frajer.
E, ale proszę bez takich. Proszę o spokój. Dobra. A, nie pokonam go chyba. Ta. Dobra, Bellsprout, wkraczasz, wkraczasz do akcji. Pamiętasz, na którym Bellsprout ewoluuje?
Pff, nie mam pojęcia.
No właśnie ja też nie pamiętam. Ja nie chcę teraz tego sprawdzać.
Dobra, wiesz co? Ja do ciebie skoczę mimo wszystko, sobie popatrzę tutaj na twoją walkę.
Mhm. No już skończyłem walkę, jak coś.
Wygrałeś?
No, wygrałem Bellsprout na dwudziestym poziomie, jak coś. A ty? Możemy zawalczyć, jak chcesz.
Mm. No dobra, możemy spróbować.
Dobra, to żeby było po prostu widno, <laughs> żebyśmy widzieli wszystko. No wyślij pierwszego Pokemona.
<laughs> Ty wyślij pierwszego Pokemona.
Gramy papier, kamień, nożyce, kto wysyła pierwszy.
Dobra, trzy, cztery, kamień.
Trzy, cztery, papier.
No chyba oszukałeś coś trochę z tym papierem.
Nie, co? Nie, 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 dawaj, wysyłaj. Poczekam. Okej. <laughs> A też masz dwa, mówisz, że trzy, albo mi się wydawało.
Nie, nie, mówiłem, że dwa.
Dobra. Kurde, powiem ci, że... A! Ty jesteś nienormalny, co ty robisz? Aha, bo to nie ma efektu. O Jezu, już wiem, dlaczego nienawidziłem tego Pokemona. Dobra, Mati, widzicie, jak to jest. Mati se łapie jakieś broken Pokemony, które kompletnie...
Czternasty poziom, tata dar!
Dobra.
Patrz, kurwa, nasram ci do mordy. Wyzywam cię, terrokat.
Albym ci nasrał do mordy teraz.
Siup.
A, już masz dwudziesty drugi.
O. Mogłeś mnie oblać wodą chociaż. Dobra, kopać sprzedam na łeb.
E, miałem atak.
Hello.
Dobra.
Ech, patrzcie, patrzcie, zwierzak. Ej, kurwa, ała, ała.
O!
<laughs> Złamałem nogę.